To my wywiercili ile? 85 centymetrōw, tak? Wiertełko. I już je woda. <laughs> Ô.
No przeszło meter brakowało, niy?
No, no tak jak ci gŏdali, że z ôdwiertu je tyle i tyle. No i wypychŏ jōm z dołu. Ôna je na 90 w dole, bo tyle wiertło mŏ. No niy całe, tu zarŏz zanurzy to i... Ale wypychŏ, widzisz, idzie woda z dołu. A było tak fajnie sucho. <laughs> Dobra, to już je the best. No, jeszcze meter niżyj i bydzie fajrant. No dzisiej pōł metra, niy? Pōł metra je. Wszystko sie ôkaże, kielo napchŏ na rano. Ô, no idzie, idzie. <laughs> Tu wybija. No i dobra.